Martyna Czech na trzy dni przed walką na gali I F N w Częstochowie. Cześć Martyna.
Witam wszystkich.
To powiedz przede wszystkim, jak się czujesz na te trzy dni przed, jak idzie ścinanie walki, ścinanie wagi, no i, yy, no i co u ciebie słychać w ogóle?
<laughs> U mnie wszystko dobrze. Z wagą powolutku schodzimy. Troszkę jestem głodna, ale nie jest jeszcze tak, że jakoś zamykają mi się oczy, także spokojnie do wytrzymania. A już w tym tygodniu już łapię świeżość, także powolutku już nie czuję się taka przemęczona, jest dobrze.
Yy, zmiana w twoim życiu była przeprowadzka do, do Krakowa. Powiedz yy, przede wszystkim, z czego ona wynikła?
Wynikła tylko i wyłącznie z tego, że dostałam właśnie propozycję pracy, dobrą propozycję pracy, bo co można chcieć więcej jak pracować w czymś, co się lubi. No, sport to była moja pasja, ale też jako fizjoterapeutka jest to troszeczkę powiązane z moim takim zawodem, a tutaj też mogę się rozwijać pod tym kątem, bo rehabilitacja to jest nic innego jak trening. Także cieszę się bardzo, że mam okazję właśnie tutaj się realizować zarówno jako zawodniczka i dowiadywać się wielu ciekawych rzeczy, bo jest tu bardzo dużo y, dobrych specjalistów, którzy się tą wiedzą dzielą, także dla mnie jak najbardziej na plus. I jeszcze dlatego, że zdecydowałam się na M M A, to tutaj mam zdecydowanie większą możliwość rozwoju, żeby pójść w tym kierunku i, i tyle. <laughs>
To co do twojej pracy, powiedz od razu, co prowadzisz w Szkole Walki Drwala, czy dużo osób przychodzi, czy jest zainteresowanie?
No więc w Szkole Walki Drwala prowadzę dzieciaczki, wtorki, czwartki, dwie godzinki we wtorki, trzy w czwartki. Mamy różne grupy wiekowe od czterech do, teraz jest chyba do dwunastu lat, jeśli się nie mylę. Potem prowadzę brazylijskie jiu-jitsu. Co do frekwencji dzisiaj był rekord dwadzieścia dwie osoby, także zapraszam. <laughs> I z racji tego, że jestem fizjoterapeutką, to prowadzę jeszcze trening mobility, który jest stricte taką rehabilitacją, zdrowotny trening połączony z rozciąganiem i właśnie tutaj się też mogę trochę popisać swoją wiedzą.
Yy, powiedz, co, co u ciebie w ogóle było słychać przez ten czas, bo długo nie walczyłaś, ostatnią walkę, no pierwszą zawodową stoczyłaś w Ustroniu z Izą Badurek. Powiedz, co się od tamtego czasu y, zmieniło, no i czy czujesz już jakiś głód walki związany z taką, z tak długą przerwą?
Znaczy ja głód walki, jeżeli chodzi o M M A, to tak na początku nie miałam, bo tak spontanicznie wyszło, <laughs> że była propozycja, ja w ogóle się do M M A nie przygotowywałam, ale stwierdziłam, że zawalczę. Później dużo osób właśnie mówiło, że spróbuj, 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 ale jednak mój trener był za, nie za bardzo, ja też miałam problemy z kontuzjami, także jakoś nie, nie miałam takiego ciśnienia. No ale jak Izabela Badurek trafiła już do U F C, To już wszyscy po prostu mnie przycisnęli. Ja już też stwierdziłam, że kurczę, no skoro mi się udało z nią wygrać, to, to może jest tutaj w tym szansa, jest szansa rozwoju. No i wtedy się zdecydowałam zacząć trenować, a to był krótki moment, jakoś chyba miesiąc później się dowiedziałam, żeby tutaj się przeprowadzić i mówię, no widocznie tak miało być. <laughs>
Wywodzisz się z brazylijskiego jiu-jitsu, powiedz, czy tutaj w Szkole Walki Drwala głównie skupiasz się na stójce, czy, no, czy jednak kształcisz wszystko, bo jest tutaj Sebastian Kotwica od zapasów, no Michał Bobrowski od brazylijskiego jiu-jitsu. Każdy wnosi coś od siebie tak naprawdę i czy stójka jest takim głównym aspektem, pod którym się tutaj przygotowujesz, czy, czy, czy wszystko trenujesz?
Znaczy jak przyjechałam na samym początku, to chodziłam na wszystkie zajęcia, ale z czasem, kiedy ten okres do walki się zaczął skracać, no to wiadomo, że wszystkiego się nie jesteśmy w stanie nauczyć tam przez okres tam półtora miesiąca. I faktycznie te treningi z takich ogólnych zaczął się skracać do tych tylko stójkowych, bo powiedzmy no z prowadzenia to też troszeczkę z brazylijskiego coś tam wyniosłam. Były to szlify, ale to też skupiliśmy się na podstawowych, które już mi wychodzą i ja tak jakby kontynuowałam. Brazylijskie mamy, wiadomo, jeżeli mamy trening zawodniczy, to tam są trenowane wszystkie elementy, tam nie ma podziału, że robimy tylko to czy tamto, tylko tam trenujemy wszystko. Ale właśnie najsłabszym aspektem u mnie była stójka i no, na niej się zdecydowaliśmy skupić, żeby po prostu to najsłabsze ogniwo troszkę podciągnąć do góry, żeby tutaj nie było luki.
Mówisz, że najsłabszym aspektem jest stójka, ale Izę Badurek chyba rozbiłaś w stójce głównie, bo parteru tam było mało z tego co pamiętam, bo byliśmy właśnie w Ustroniu.
Yy, tak i do teraz nie wiem, jak to się stało, także podziękowania dla Sławka, który mnie wtedy do tego przygotował. No czasu było bardzo mało i wtedy miałam niecałe trzy tygodnie. Właśnie miałam kontuzję związaną z kolanem i, i właśnie wtedy stwierdziliśmy, że no już parter odpuścimy. Jak już dojdzie do tego parteru, to sobie pewnie jakoś poradzę i postaramy się to zrobić najbezpieczniej dla mnie, czyli właśnie wtedy trener starał się wykorzystać moją przewagę wzrostową, trzymać ją na dystans. No ja po prostu starałam się wykonać ten plan, który on mi, który on mi zalecił. Teraz nie ukrywam, będzie też troszeczkę podobnie, bo jestem wyższa od tej dziewczyny i też znowu będę się starała ten atut wykorzystać na swoją stronę.
Właśnie ze względu na to, że wywodzisz się z brazylijskiego jiu-jitsu, dużo osób może myśleć, że no pierwsze co w walce zrobisz, to sprowadzisz i poddasz. Czy, czy taki masz plan na najbliższą walkę, czy no nie zdradzasz tego, czy jesteś przygotowana i, i tu, i tu?
Jestem przygotowana i tu, i tu. Mam w ogóle takie podejście, że w walce robi się to, co wychodzi. Jeżeli poczuję, że to jest ten moment na sprowadzenie i zanurkuję, czy, czy sprowadzę, no to wtedy to będzie ten moment. Jeżeli będę się czuła, że nie jestem na, na to pewna, nie jestem na to gotowa, to się na to nie zdecyduję. Plan jest taki, żeby też troszeczkę zobaczyć, bo ja dawno nie startowałam z dziewczynami, żeby zobaczyć, jak ta stójka wygląda. Oczywiście, jeżeli miałabym zostać zasypana gradem ciosów, no to będę musiała instynktownie zadziałać, ale, ale plan jest taki, żeby sprawdzić po prostu moją jakby przekrojowość w tej walce również.
Powiedz w ogóle, wiesz coś o swojej przeciwniczce, czy no, przygotowywałaś się przekrojowo i nie zwracałaś na to uwagi i zobaczysz, co się w walce będzie dziać?
Yy, przygotowywałam się przekrojowo, bo to nie jest też tak, że zawsze możemy coś wymyśleć, w walce się może wydarzyć wszystko. Yy, poza tym o przeciwniczce dowiedziałam się też krótko, trzy tygodnie przed, to nie było jeszcze ogłoszone, także też nie wiedzieliśmy, z kim będę walczyć i braliśmy po prostu wszystkie opcje pod uwagę. No jak już ten okres był taki, że już było wiadomo, no to i tak już było na tyle krótko, że szlifowaliśmy to, co już tam wcześniej sobie założyliśmy, czyli te moje słabe strony.
Powiedz, jak najbliższe dni będą u ciebie wyglądać, czy to już jest no, relaks, łapanie szybkości, świeżości? Jak te ostatnie dni wyglądają?
Tak, no dzisiaj miałam taki ostatni lekki trening właśnie jeszcze na tarczach na worku, dzisiaj wieczorem jeszcze jakaś lekka dynamika na gumach i w zasadzie czwartek, piątek to będą już tylko takie krótkie aspekty dynamiczne właśnie tych swoich kombinacji, które przerabiam, żeby po prostu mięśnie dostały impuls, ale już bez przemęczania się, żeby w sobotę była moc na walce.
Darek Ząbek kazał zapytać, czy masz jakiś pseudonim, taki wiesz, wyjściowy do walki.
No właśnie nie mam żadnego pseudonimu, nie wiem dlaczego we wszystkich klubach jeszcze nikt mi nie wymyślił ksywki, znaczy ksywek miałam, ale było ich bardzo dużo, żadna się nie przyjęła, od blondyna przez Martyn i Marti i tego typu skróty. W domu mówią na mnie Tina, ale jakoś tak nic się do mnie super nie przykleiło, także nie wiem, może kiedyś. <laughs>
To spytaj Darka, on ma dwie propozycje dla ciebie, także może coś wybierzesz. Yy, powiedz jeszcze właśnie, Izę Badurek zwolniono z U F C wczoraj, przedwczoraj. Yy, czy gdyby pojawiła się propozycja i Iza powiedziałaby, że lepiej przez ten czas, przez tą przerwę się z tobą przygotować, ona lepiej się, ona lepiej trenowała, już jest na wyższym poziomie, tak jakby chciała rewanżu z tobą, czy, czy byłabyś na tak?
Ja myślę, że to jest kwestia, jeżeli by był organizator, który by chciał taką walkę zorganizować i tutaj wszyscy by uznali, że, że dla mnie by to było korzystne, to tak, ja to widzę jedynie pod takim względem, no na pewno ma wyższy rekord, ale wcześniej też miała, jakby już udało mi się z nią wygrać, także podejrzewam, że nie jest dla mnie to najważniejsza walka, ale z drugiej strony ja miałam też tą przerwę, gdyby ktoś na przykład tam uznał, że ma wątpliwości i uznaliby, że taka walka by była dla mnie z jakiejś strony na, na tak, no to ja bym się zgodziła. Taka walka, jaką oferują i która ma dla mnie jakieś korzyści wnieść, no to pewnie.
Wiem coś na temat planów twoich dalszych. Czy możesz już coś na ten temat powiedzieć? Co jeszcze w tym roku i ewentualnie co w nowym roku i jakie masz plany?
To chyba wiesz więcej niż ja <laughs> w takim razie, bo mi jedynie powiedzieli, że skupiamy się na tym, co teraz i ja tak do tego podchodzę, a może po walce do mnie przyjdą i powiedzą, chyba że się zaraz czegoś dowiem. <laughs>
No mówił mi na temat potencjalnej walki, ale to może, może odwołali. Yy, to powiedz, czy w tym roku byłabyś gotowa jeszcze na jedną walkę pod koniec roku na przykład i, i jak w ogóle dalej się zapatrujesz na to M M A, ile walk w roku chciałabyś toczyć, jak to chciałabyś, żeby wyglądało?
Generalnie jeżeli będę się czuła na zdrowiu i siłach, to pewnie, bo po to powiedziało się A, żeby powiedzieć B. Ja już nie chcę takich długich przerw, no wtedy nie byłam zdecydowana na M M A, teraz jestem, jestem w treningu. Jeżeli tylko zdrowie pozwoli, no to ile zdrowie da, tyle weźmiemy walk. No myślę, że taka bezpieczna granica to jest około trzech, czterech walk w roku, chociaż u dziewczyn jest to troszeczkę inaczej, bo jest nas troszeczkę mniej. I to jest też tak, jak na przykład teraz Katarzyna Lubońska, no ona ma bardzo krótki okres, no ale wiadomo, że to jest tak, że my czasami długo czekamy na walkę, po prostu nie ma tych przeciwniczek. Jeżeli bym się czuła na zdrowiu i nawet ta walka miałaby być blisko i miałoby mi to pomóc, to jasne. No chyba, że, bo później właśnie mogę czekać pół roku i się nie doczekać, bo po prostu nie będzie z kim. Także ja tutaj ufam menadżerowi <laughs> Zawarskiemu i co on powie, to jestem na tak. <laughs>
Okej, to ostatnie pytanie. Powiedziałeś, że zdecydowałaś się na M M A, co w takim razie z brazylijskim jiu-jitsu? Czy jakieś starty jeszcze planujesz? Czy jak to będzie wyglądać u ciebie?
No ja mam nadzieję, że cały czas brazylijskie jiu-jitsu będzie mi towarzyszyć. Jest to moja pasja, jest to jakby mój nurt główny. Poza tym prowadzę tutaj zajęcia, też uważam, że jeżeli ktoś coś prowadzi, no to też cały czas się musi szkolić. Jeżeli chodzi o zawody, no to nie wiem, bo jeżeli to nie będzie kolidowało mi z M M A czy tutaj zajęciami, no to pewnie jasne, fajnie by było, gdyby się udało, ale priorytetem będzie teraz na dzień dzisiejszy M M A, więc na pewno ta intensywność zawodów troszeczkę zmaleje, ale jeśli tylko mi się uda na jakiś obóz wyrwać szkolenie czy zawody, to bardzo chętnie.
Okej, z mojej strony to wszystko. Jeśli chcesz komuś podziękować, kogoś pozdrowić, to chwilę dla ciebie.
To ja bym chciała pozdrowić wszystkich ze Szkoły Walki Drwala, z Bastionu, podziękować, że mi nie urwali głowy, że wyjechałam. <laughs> Po drugie sponsorom, grupie R osiem, Olimp, grupie Sport Pro. I kogo my tam jeszcze mamy? A, Giełda Kwiatowa, która mnie też wspiera na tą walkę i firmie Extreme Hobby.
Okej, dziękuję bardzo, do zobaczenia w sobotę.
Dzięki, hej.